Jestem muzykant. Witam was w kolejnym filmie, a dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na serwie Kreatywny Świat. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję na kanale po więcej filmów z Minecrafta. Dzisiaj zapraszam was do oglądania. Dzisiaj już chcę zrobić z tego ostatni odcinek z zoo, bo wiem, że pewnie was to nudzi. I dzisiaj nie zrobimy całego zoo, tylko po prostu poza kamerą sama je zrobię już potem. I będzie fajnie. No, wczoraj zrobiliśmy to. Jo, jak to ładnie, słodko wygląda. Patrzcie, no pięknie to wygląda, ślicznie. Mega. Białe drzewka. Patrzcie, jak to fajnie. <gasps> Tutaj są nawet te żółte takie. Jo, jakie słodkie. No, więc zachęcam do łapeczkowania, subskrybowania na moim kanale po więcej filmików. I niedługo mam w planach nowe budowle, żeby te zoo was tak nie nudziło. Więc co, kochani, ja się tylko prześpię szybko. Dobra, już się na lodzie postawię łóżko, żeby nie było. Ale dobra, hop, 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 oj, hop, hop. O tak i... Ej, czemu nie mogę spać? Możesz spać tylko w nocy podczas burzy. Co? Aha, bo już się ranek robi. Dobra. Tak czy nie? Ale tak, już się robi chyba rano. Widzowie, zatem dzisiaj mamy w planach zrobić dużo rzeczy. No, pierwsze co? Oczywiście mamy tutaj pierwszą klatkę. Tutaj park jest już skończony, więc do niego się już nie odzywamy. Ale za to idziemy teraz, bo tutaj są klatki z niedźwiadkami i niedługo je tutaj wsadzimy, może w sumie nawet teraz, żeby było ładnie. I resztę zwierząt pokażę wam, bo co odcinek będę na przykład dokupywała zwierzęta, ale przez mody będę też brała jakieś inne może. Żółwi, szkieletów, pand, niedźwiadki. A tutaj są żółwi, to nie, delfinów. Gdzie to jest? Poczekajcie chwilkę. Gastów, tutaj tego. Gdzie są miśki? Tutaj to. Ej, no bez kitu, gdzie to jest wszystko? Miśki polarne, że się schowały, tak?
O, niech będą jeden i tu drugi. Dałam trzy? Są trzy. A niech se będą trzy, niech se będą. I co? Szanujcie się tutaj, nie bijcie się tylko, proszę. Macie tam ciepło, mam nadzieję. One lubią być na zimnie, więc spoko. Tutaj dzisiaj już rozbudowuję dalej. Więc co, widzowie? No dobra, lecę tutaj już, bo nie ma co czasu tracić na jakieś gadanko. Widzowie, więc właśnie mówiłam wam, że chcę... Oj, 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 oj. Że chcę teraz robić więcej filmów takich, no, bardziej vlogowych, z prawdziwego życia challenge'owych. No i nie kłamałam, bo takie filmy również właśnie chcę robić. Jestem muzykantem. I chcę takie właśnie filmy robić, żeby nie było z samego Minecrafta, chociaż wiem, że uwielbiacie naprawdę, bo zauważyłam, takie są potężne wyświetlenia pod tym, że bardzo mi po prostu jest miło, że umiecie to docenić i mi jest też mega miło, że mogę tworzyć coś, co wam się podoba, bo często to oglądacie i to chyba znaczy właśnie to, że lubicie to. I mega jest to dla mnie miłe i mega jest to duże wsparcie, więc bardzo wam dziękuję. A teraz ja się zabieram do budowania, więc oczywiście, widzowie, nasz cel do końca roku wbić jest 500 wyświetleń pod moją piosenką. Wtedy będzie jeszcze jedna piosenka. I już po tej piosence nie będę już was przekupywać za żadne wyświetlenia ani nic. Po prostu chcę dobić, żeby było fajnie. I pamiętajcie, zapamiętajcie to, że kiedy wbijemy, więc musicie dużo słuchać tej piosenki, żeby miało 500 wyświetleń, jest już chyba 180 tam wyświetleń, czy 70, nie wiem. No i to nam da to, że będzie kolejna piosenka, chyba byście chcieli. Ta piosenka będzie już z teledyskiem, z lepszą jakością, z czystym dźwiękiem i będzie mnie lepiej słychać i będę troszkę może wolniej śpiewać i nawijać, bo wtedy chyba w tej piosence trochę mniej mi było słychać, ale ja na telefonie mam zapisaną wersję, znaczy zapisaną w takiej aplikacji, której się nie da wrzucić tego oryginalnego dźwięku. I mi się tak ta piosenka przez to podoba, jest naprawdę ładna moim zdaniem i to o tym Halloween, no jest no fajne. Dobra, tutaj zrobiliśmy dróżkę, no to tutaj się będzie szło, tu będą te klatki, wiadomo, wiadomo. Tutaj tak. To zoo naprawdę chcę, żeby było spore i będzie miało swój środek nawet. No i potem końcówkę i będzie się musiało wracać. Tutaj Będzie kolejna klatka, gdzie się będzie wchodziło tak naprawdę, albo nie w sumie. <gasps> Nie. Tak czy nie? Dobra, robimy tutaj klatkę, znaczy to, gdzie będą mogły być żółwie, rybki i będą pływały nam i mam nadzieję, że to będzie mega spoko wyglądać. Tylko nie wiem właśnie, jakiego koloru do tego użyć. Dobra, lecę z granatowym. Niech będzie granacik. Okej. Lecimy, widzowie, z tym, bo naprawdę szybki ten odcinek jest, bo mam mega dużo nauki. Muszę się z muzyki nauczyć, muszę się na przyrodę nauczyć, więc serio chcę dostać git oceny. Dobra, tu w ten sposób lecę. Na podstawie mojego szlifu idziemy tutaj właśnie w ten sposób. Tak, tak, tak. Okej. Dobra, widzowie, no patrzcie, jak już to elegancko powoli zaczyna wyglądać. Wiadomo, że chcę... Sorry, widzowie, za lekką przerwę, nagrywanie się wyłączyło i chcę też zrobić ogólnie, widzowie, oj, lampa, szkołę w naszej wiosce. I ta szkoła będzie inspirowana na szkole mojego taty. Jak on chodził do szkoły i był mały, to chodził do takiej jednej szkoły. Niestety nie mogę powiedzieć, jaka to jest szkoła, ale to mam nadzieję, żebyście też chcieli zrobić, bo to by były fajne scenki na przykład. Ale nie chcę na razie zbytnio robić nic na tej wiosce. Chcę po prostu nasze takie zrobić ładne rzeczy. I duże rzeczy, tak. I okej. 1, 2, 3 i 4. 1. Ej, idźcie stąd. 2, 3. Chyba, tak? Nie wiem, nie jestem pewna. Nie no, git. 1, 2, 3, 4. Tak. Czekaj. 1, 2, 3, 4. Tak, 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 tak. O nie, trochę za wysokie zrobiłam, ale to nie przeszkadza na razie nam. W niczym. I tutaj będzie szyba, gdzie będą pływały sobie zwierzaki. Będą miały swoje takie miejsce i będą mogły sobie pływać. Wiecie, o co chodzi. Ogólnie bilet do zoo będzie kosztował tak naprawdę 3 złota. A jeśli ktoś będzie chciał wejść na przykład, no bo no tak, za jedną osobę 3, za dwie dajmy na to 6 właśnie, no i tak będzie się podwajało po 3 złote za osobę, więc myślę, że spoko cena, jeśli chodzi, a może nawet zrobimy kiedyś pieniądze w naszej grze. Ej, to było mocne, mocne, serio.
Mega mocne. Ale już bez takich gadek, bo chcę, widzowie, się pospieszyć lekko, bo muszę jechać do babci, a po drugie mam mega dużo nauki dzisiaj. I jutro chcę zrobić wam vloga, vlogsona, tak, albo challenge. Nie, najlepiej challenge zrobić. Albo vloga, albo challenge. Myślę, że challenge byłby lepszy jakiś. Ej, a jakbym jadła wszystko na kolor czerwony, to by było mega, mega fajne. Jaka jestem głupia, przecież jak ja miałam pomarańczowe jedzenie, to ja mogłam do Maka jechać i nuggetsy wziąć, mogłam na pizzę jechać, też jest taka lekko pomarańczowa w niektórych miejscach. Ja nie miałam głowy tam na tym odcinku. Ja po prostu nie miałam głowy, okej? Ale trudno. Już mamy. Lecę sobie. Mogę wam pośpiewać, widzowie. Jestem muzykantem, musiałem, coś tam. My muzykanci, tararanci. Dobra, nie, bo brzydko śpiewam i ja muszę się sprężać, serio. Tyle tego gadania ostatnio mam, abym chciała wam coś fajnego opowiedzieć. Co ja wam mogę opowiedzieć? Co robiłam wczoraj? Wczoraj ogólnie opiekowałam się moim kotkiem, bo jest chory, biedaczek. Przez to właśnie smutno mi było dzisiaj w szkole, bo myślałam o nim, bo jest chorowitek mój mały. No po prostu coś mu jest i jest chory i po prostu sobie z nim siedziałam, a on już zdrowieje i już jest good, good, więc mega dobrze, bo tak. I teraz, dobra, lecę tu. I co ja jeszcze wczoraj robiłam? Wczoraj ogólnie nigdzie nie jeździłam. Byłam w domu. Oj, czekajcie. Dobra, już jestem. Przyszło mi coś na snapa, no to jest nieważne. Słuchajcie, nieważne, serio, bo serio, nieważne. Ej, ej, ej. Dobra. Tak, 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 tak. Czekajcie, muszę przyciszyć telewizję. Telewizję. Bierzemy potkę na ten. Na widoczność w ciemności. Mikstura. Mikstura, mikstura. Lecimy stąd. No i patrzcie, jak teraz mamy. Oj, pomyliłam się. I no zobaczcie, spore to jest. Co nie? I tu będą właśnie ryby pływały, żółwie będą. Będzie dużo takich tropikalnych zwierząt. Ej, a może zrobię te. No, jak one mają? Delfinki, ale chyba nie tu, bo za mało miejsca dla delfinków. I zrobimy drapieżnikowe koty.
Fajnie by było, jakby były lwy i już to już nie raz mówię, bo bym mega chciała. Minecraft, przesyłajcie ten film do Minecrafta, ten urywek filmu. Błagam cię, zrób lwa albo takie właśnie egzotyczne zwierzęta, bo ja nie mam zwierząt do zoo praktycznie, jest ich mało i proszę cię, wyślijcie to do Minecrafta, do tworzyciela Minecrafta, proszę, zrób mi, bo mi jest potrzebne. I koniec wywiadu, koniec tematu i dziękuję, pozdrawiam, panie Minecrafcie. Tak, i ja chcę i koniec, a jak ja chcę, to chcę i tyle. Dobra, tu mam wszystko. No to ładne to wyszło, w sumie zamieszkałabym. Zamieszkaliście byście widzowie? Bo ja coś czuję, że tak. Dobra, mamy teraz tak, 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 tik, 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 tik. Okej, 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 okej. Dobra. Tak, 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 tak. Dobra, chyba dobrze w miarę już to wygląda, bo to będzie jeszcze o jeden stopień powiększane. Znaczy, nie o jeden, pewnie o więcej, ale... No, tu będą właśnie za tą szybą. W ogóle mam trochę schizę, bo nie rozumiem tego. Jak to jest, patrzcie widzowie, że ludzie ogólnie oddychają na powietrzu i oni nie mogą oddychać pod wodą. A ryby i takie zwierzęta nie mogą oddychać na zewnątrz, tylko pod wodą. Jak to jest? No powiedzcie mi, bo to jest trochę takie dla mnie niezrozumiałe, że zwierzęta niektóre oddychają sobie pod wodą, a my nie. Ale w sumie oni mają gorzej, bo ja bym nie chciała być pod wodą. Bym chciała być tak jak teraz. I jak weźmiesz tą rybę taką sobie na powietrze, bez wody, to ona ci umrze, no bo no jak? To jest takie trochę nie halo, co nie? I to jest właśnie takie troszkę nie halo. Dobra, lecę, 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 lecę. Tutaj tak, tutaj nikt, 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 nikt. Okej. Tutaj lecę, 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 lecę. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Tak, i czekajcie, bo cały czas na filmie mnie swędzi ręka. Nie wiem, czym tak jest. A pianino, ino, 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 gra. Dobra, tutaj tak.
Dobra, widzowie, patrzcie. No, jest. I powiększyliśmy. No i fajnie, ładnie. I jeszcze o dwa powiększymy. Okej. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Okej. Za długo nam to zajmie. Widzowie, ja się obawiam, że ja muszę na tym skończyć ten film, bo ja serio mam dużo nauki. Ale dobra, spróbuję zrobić więcej rzeczy, dobra? Spróbuję zrobić więcej, więcej, więcej i więcej. Ojej. Co tu nam się dzieje, co widzowie? Dobra. Gites majonez. Teraz tak. Pięknie. I w ogóle mega dziękuję za wyświetlenia pod moimi... Ej, a tu nie było powiększane? Nie wiem. Pod moimi filmami, bo mega mi się podobają wyświetlenia. Właśnie mówiłam już dzisiaj na początku filmu, że mega, ale to mega wam dziękuję za tak ogromne wyświetlenia. Jest to mega dla mnie, mega po prostu radość i mega miło mi. Wiecie, że ktoś chce słuchać mnie, jak sobie gram w kloceczki. W klocki Lego. Nie no, nie Lego, ale wiecie. Jakoś mi się gorąco zrobiło. Muszę chwilę odsapnąć, czekajcie. Dzisiaj mi się naprawdę nic nie chce. Ale chcę wam zrobić frajdę, żebyście mieli co oglądać, bo wiecie, że nie chce mi się, więc nie chce mi się. Po prostu gorąco mi jest jakoś. Ale bym teraz poleżała sobie. Okay. Let's go. Lecę na szczyt. Tutaj. Ej, co ja robię? Dobra, chyba... A nie, jeszcze tu właśnie. Dobrze robiłam. Trzeba to wyciągnąć dalej. Widzowie, a jaką byście chcieli moją piosenkę zobaczyć? Bo ja jestem ciekawa. Bo ja mam ogólnie już pomysł, jaką piosenkę zrobić, ale nie wiem, czy byście chcieli na przykład jeszcze na wakacje jakąś nutkę? Bo myślę, że to by było mega OP. W ogóle piosenka na wakacje. Tak, piosenka na wakacje. Ojejku, czarodziejku, co tutaj się dzieje?
Konsabe. Nie wiem, czemu mi to siedzi w głowie ta piosenka o... Jak on miał? Jodaszek. O, Jodaszek tańczy, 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 tańczy. Dobrze wygląda. Dobrze. Patrzcie, jak dobrze to wygląda. Siedzi mi, siedzi mi. Fajnie. Teraz robimy dach. Dach będzie płaski. Jak... Nie powiem co. <laughs> Chciałam coś powiedzieć, ale wam tego nie powiem, bo nie znacie i tak tej osoby, ale dobra, nieważne. Płaski jak płatek. Hop, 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 hop. Dobra, gites. S, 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 S. Konsabelant. Tu, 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 tu. Jeden. Hop, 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 hop. Tak. Dobra. No ładnie. Git. Pęk. Pęk. Pęk, pęk, pęk. I lecimy, widzowie. No ładnie, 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 serio. Git jest to wygląda moim zdaniem. Mega ogólnie dobrze to wygląda. Mega dobrze. Czy wam też to się podoba, jak to wygląda? Bo mi się mega, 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 mega to podoba. Mega, mega. Tutaj. No patrzcie, jak potężnie to już wygląda. No, to jest coś magicznego. Ale mnie już irytuje ten śnieg. Proszę przestań padać śniegu. Śnieg i to jest minus, widzicie? Ale jak na takich normalnych polankach, to pada deszcz, a nie śnieg. Na takich wioskach, znaczy w sensie to jest normalna wioska, bo mega dużo osób ma wioskę na zimie. I jak będzie lato, a tu będzie zima, to zrobimy, uwaga, uwaga, co? Trawę i wszystko zamienimy. Nie no, nie wiem, czy tak zrobimy. Może tak zrobimy, a może nie. Mam nadzieję, że ta wioska pozostanie zawsze taka, jaka jest teraz. Czyli spokojna, ładna i fajna. Bo w ogóle, ajaj, swędzi mnie ręka. Nie wiem, czy wiecie, widzowie, Ale ja tą wioskę mam nagrywać w planach mega długi czas. Nie wiem, kiedy chcę ją przestać. Nie no, cały czas chcę robić. A pamiętacie serię WWW? I W, W i W i co tam? Było mega mało. Był mój dom praktycznie i ta wioseczka się robiła. Ale praktycznie no tam już nie chciało mi się, bo to było takie średnie to było. Nie wiem, czy wam to już robiło taką atrakcję, bo mi nie. Mi nie sprawiało to takiej satysfakcji jak tutaj te odcinki, bo tutaj mamy dużo więcej rzeczy i tam w ogóle było mało miejsca i takie było to. No, ale tutaj widzowie teraz jest tak i siedzimy sobie na dupciach tutaj. Ale jeszcze mi dużo zostało do zrobienia. My goodness. Majonez. Dobra, jestem, poczekajcie, bo parę spraw musiałam ogarnąć. Lecimy dalej. Tutaj robimy. Pięknie, pięknie. Oho, oho, patrzcie. Jak tutaj, co tutaj się dzieje, no widzowie, no elegancko. Dobra. Au. Ała. To wy wiecie, co ja zrobię, no bo serio, tak szczerze, to źle się czuję i nie chcę już tego robić. Źle się czuję, głowa mnie boli. Tak serio, dokończę tylko to, ale kończę ten odcinek, bo zoo pozostałe zrobię poza kamerą, żeby was nie zanudzać. Cały ten proces będzie się dział w przeciągu kilka odcinków, bo będę wam dawała update, ale, znaczy będę wam mówiła niektóre rzeczy. Całego zoo oficjalnie nie zobaczcie przez kilka filmów. Myślę, że po weekendzie dopiero, ale nie wiem nawet, więc tyle. Ale co, no, tyle, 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 tyle. Jeszcze tylko moment, jeszcze tylko moment, moment, moment. Tak. Ale co to był za dźwięk taki? Nie wiem, co to. Coś mi się wzięło. O. Coś mi się wzięło ze słuchawkami. Tak, i dobra. Widzowie, przepraszam was, ja nie mam tyle energii teraz, bo jestem orangutanem, ale ogólnie już nie chcę tego robić, bo serio się źle czuję i będę robiła to kiedy indziej, ale mi się mega to podoba już, bo dobrze to wygląda.
No, zostawcie łapkę w górę, subka z dzwoneczkiem. Ja idę się położyć, bo serio mam dość. I żegnam się i zostawcie łapkę, subka i tyle. Więc co, to koniec tego filmu i widzę się z wami już niebawem. Praktycznie może jeszcze dzisiaj coś nagram, ale wątpię, więc myślę, że jutro. Ale to tyle, buziaki, pa!